Hej, cześć, siemanko, z tej strony Piotr YouTube, a dzisiaj, yy, tutaj jeszcze, jesteśmy znowu na hardkorze. Yy, i tak jak wam obiecałem, yy, będę robił domek. Widzicie, troszkę tych materiałów pozbierałem, yy, więc myślę, że to się spokojnie przyda. Yy, domek będzie duży, ale nie za duży, bo no to może nie wystarczyć. Nie no, żartuję oczywiście, ale mm, na początku czym się zajmiemy, to no, no niszczenie tego, żeby był równy w miarę teren, żeby dom był po prostu mógł być duży. Dobra. Mm. No i co? Subskrybujcie kanał oczywiście z dzwoneczkiem, yy, jeśli chcecie więcej takich filmów, a yy, ja się bardziej skupiam teraz na niszczeniu tej góry i myślę, że yy, ten myślę, że fajne będą odcinki i no, no są fajne chyba. A więc zostawiajcie tutaj łapki w górę i subskrybujcie, bo aż tylko niestety czterdzieści procent subskrybuje ten kanał, więc musicie się poprawić, bo mnie to po prostu motywuje. Dobra, więc my już jesteśmy już po małej, małym jakby, no po małym rewolucji, bo widzicie, że to się zmienia ciągle, ale domek będzie mały. Posiedziałem nad tym zbieraniem drewna około godzinę, więc jak widzicie, przygotowałem się trochę. I jak zbierałem w drewno, to była taka sytuacja, że pięć, Boże, w nocy kopałem, bo nie zwracałem sobie na to uwagi i byłem mniej więcej tam, tam byłem i po prostu od, niszczyłem sobie drzewo, nagle uciekałem, już do domu wracałem. Creeper. Wybuch. Tr- zostało mi troszkę H P. Jakieś, no tyle co teraz. Później biegnę. Dalej y, zombiak, szkielet i kolejny creeper. Wybuchli wszyscy. Zostało mi trzy serduszka. Później podbiegł pająk, za, prawie mnie zabił, bo zostało mi jedno serduszka i ja już miałem panikę w oczach, bo tutaj było całe tutaj ich... Oni byli i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj. No cała banda ich tu była i po prostu nawet nie mogłem iść spać, bo no bo po prostu no nie mogłem, bo za blisko byli, tak? Więc musiałem się niestety zakopać pod ziemię i przeczekać. No ale wydaje mi się, że to była naj, najodpowiedzialniejsza opcja. E, no i najlepsze, że żyjemy. I jak zbierałem to drewno, to przy okazji sobie zebrałem, zebrałem troszeczkę śnieżek. Ale jak wiecie, śnieżki się szybko łapie, więc...
Yy, I dobra. Przepraszam za wiercenie, ale mamy sąsiada, który teraz sobie urządza remonty, więc no niestety w jakichś w- warunkach musimy funkcjonować. No ale przepraszam was oczywiście za to. Yy, to się nie będzie powtarzać oczywiście, bo my to załatwimy, no ale to już będzie moja sprawa, jak ja to załatwię. <laughs> Yy, no. Niszczymy, już trochę terenu się zrobiło. A z tego dirta, co my teraz zbieramy, to ja tutaj myślę, że tutaj to sobie poprawię. Bam, bam. Bam, bam. Dobra. Mamy tutaj już ulepszone. Znaczy nie ulepszone. Troszkę już miejsca się po prostu zrobiło. Myślę, że na początku domek będzie... Oczywiście nasz domek y, będzie takim kwadratem, jakby prostokątem. Y, oczywiście na początek, ale później to będzie jak wieżowiec, bo będzie miał około, myślę, że dziesięć pięter spokojnie wystarczy. Mm. No i dobra. Nie no, może dużo mniej, bo nie, nie starczy mi po prostu na to materiałów. Y, oczywiście napiszcie w komentarzu, co chcecie, żebym zrobił w następnym odcinku. Owieczkę sobie oczywiście zabijemy. Y, no, nie wiem, no, może być kopalnia, szukanie żelaza, bo jeszcze chyba żelaza nie mam. Ogólnie to tak jak zabijałem zombiaki, to mam dwa, no dwie, mm, jakby to powiedzieć, y, dwie części już zbroi, więc jeszcze tylko, no najbardziej by mi się to przydała tarcza. Jednak tarcza na hardkorze dużo daje. Y, no i y, tak. Nie wiem, ile ten film będzie trwał, więc wy już pewnie widzicie, więc dobra, nieważne. Dobra. Y, oczywiście poza odcinkiem, chociaż w sumie nawet i na odcinku zrobiłem tamtą farmę. Boże, y, tą zagrodę dla krów głównie. Oczywiście tam nie będą żyły same krowy, ale y, no dobra, nieważne. Ale będzie ich więcej. W sensie będzie więcej zwierząt. No ale dobra, mm, my już przechodzimy do dalszej, y, dal-, dalszej części odcinka, żeby to nie było tylko zapełnianie. Y, więc tak. Myślę, że ten nasz domek będzie miał dziesięć na dziesięć, więc tutaj walimy coś takiego. cztery, to jest cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, to jest cztery. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tutaj Zamykamy. Mały dosyć, ale mm, jakby to rozłożyć też w drugą stronę i pod względem góry, no to będzie lepszy. Dobra, teraz jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tu powinno być mama. Dobra, w sumie to tu powinno, po, powinno to już się kończyć. Ale oczywiście dirtem y, będziemy ulepszać to w kolejnych odcinkach. To teraz tak tylko dla wyglądu tak naprawdę to robię. O, no i deszcz zaczął padać. No i świetnie. Normalnie każdy lubi deszcz. Wcale to nie jest tak, że Minecraft powinien go usunąć. Nie no, może nie usunąć, no ale powinien coś z nim zrobić. Nie no. Deszcz musi być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mhm. No tylko no już mam coraz mniej życia. No ale dobra, przeżyjemy jakoś. Mam. Mamy dużo życia, więc dużo jedzenia. To jest chyba za niskie. No i dobra. Nie, to już zachodzi za daleko. Musimy coś sobie zrobić. O, śnieżek pada. E, a tu deszcz? A, bo to deszcz ze śniegiem. No widzicie, i teraz e, zaraz możemy sobie też pozbierać. Mm. Dobra. Myślę, że spokojnie możemy sobie zrobić tego sporo. Na razie tak z trzy staki. Myślę, że spokojnie powinny wystarczyć. E, dobra, tyle wystarczy w sumie. Dobra. No i wchodzimy. Robimy hop. Tu. Oczywiście design tego miejsca będziemy zmieniać. Albo w sumie napiszcie w komentarzu, czy jak wam się podoba design tego miejsca, tego domu mojego. Myślę, że dla mnie fajny nawet. Ale to trochę do siebie nie pasuje. No ale zrobiłem już okorowane. Słuchajcie, ja zmarnowałem na to bardzo dużo siekierek, około dwadzieścia siekierek, trzydzieści na okorowanie same, a na drewno to poszło jeszcze z dwadzieścia. Więc jak widzicie, docencie to, ile ja czasu musiałem na tym spędzić. I zostawcie subskrypcję, bo tak jak mówiłem, dużo osób nie subskrybuje tego kanału, więc oczywiście zapraszam do subskrypcji, bo więcej takich filmów będzie no częściej po prostu. Postaram się teraz nagrywać częściej odcinki, bo no mało już osób mnie ogląda, więc muszę to poprawić. Oczywiście wysyłajcie też filmy znajomym.
Yy, I no zostawiajcie łapki, subskrypcje zawsze będzie mi milej. Yy, o, na stek widzicie, starczyło. Dobra, teraz szybko przenosimy już łóżko. Mm. W sumie drzwi to mogą być z tej strony. Dobra, słuchajcie, drzwi będą z tej strony. Dobra, o podłodze w tym, nie w tym odcinku. W tym odcinku to tylko się zajmiemy przeniesieniem tego. No i niszczymy. Hop. Oczywiście yy, możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba, jak, co mam tutaj zmienić w tym miejscu całym. Jak wam się coś nie podoba, jak wam się podoba, to napiszcie, że świetne i w ogóle. <laughs> Nie no, nie musicie tak pisać, nie musicie. Ale dobra, rob... Ja chciałem zrobić crafting. Dobra, trzy craftingi spokojnie wystarczą. Trzy po to, żeby tutaj jeden, tutaj jeden. W sumie to też źle wygląda tu. Crafting powinien być w rogu. Hop. Tu to. No i w sumie to wszystko. Mm, dobra, tu odłożę ten węgiel już. Teraz tu robimy sobie jeszcze skrzyneczki. Będziemy mieć dosyć spory ten magazyn. Chociażby w domu. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Mamy drewna nas stać na skrzynię. Dobra, szesnaście spokojnie. O, już się robi ciemno. Więc lepiej iść spać, bo mi przygód już spokojnie wystarcza. Yy, no, dwadzieścia procent. Dobra, tu będzie taki mały, yy, takie coś, takie coś, takie coś. Pyk, pyk. Yy, no i w sumie to i tak mogę sobie podnieść tam na górę. Będzie taki mały, yy, podwyż-, mały taki yy, magazynek. Yy, no i w dzisiejszym odcinku to jeszcze zrobimy sobie drzwi, więc możecie już... Nie, no nie. Oczywiście przypomnę wam szybko tylko o subskrypcji mojego kanału, bo tak jak mówiłem, no dużo osób nie subskrybuje go. No dobra, tak już przesadzam z tym, dobra. E, więc biorę sobie to. A w sumie to nie, bo z tego miała być góra. Dobra, i wchodzimy sobie teraz, szybko jeszcze dokończymy. Dach będziemy robić mm, w kolejnym odcinku, coś takiego. Dobra, hop. Bierzemy to.
No i tu się chyba zaczynają schodki. Muszę to przemienić, matko. Muszę to też zamienić na okorowane. To tyle wystarczy spokojnie. Dobra, nieważne, to i tak się tak usunie. Yy, dobra, dirta zabieram, bo dirt się oczywiście przydaje w różnych, różnych sytuacjach. No widzicie, tak jak czy dołożyć tutaj, czy coś, to zawsze dirt jest przydatny, więc jak macie coś wyrzucać, oczywiście w Minecrafcie chodzi mi o dirta, czy takie rzeczy, to no nie wyrzucajcie tego, bo to się naprawdę może wam później przydać. A wyrzucicie, później nie będziecie mieli, no i będzie problem. Dobra, myślę, że takie coś może fajnie wyglądać. Jeszcze sobie zobaczymy. Oczywiście jak wam się nie podoba, to napiszcie w komentarzu. Jak napiszę to jedna osoba, to nie będę zmieniał. Ale jak napiszę, no nie wiem, to jak będzie... No po prostu jak pokażecie mi, że nie podoba wam się to faktycznie, no to zmienię to po prostu. Ale to y, może być nawet poza odcinkiem. Y, jakbyście się zastanawiali, dlaczego y, robię to tak, że dodatkowo jeszcze to, y, żeby te skrzyneczki się mieściły po prostu. Tu dam półpłytki na górę. No i będzie fajnie się wszystko y, tam otwierało i zamykało. Y, dobra, widzicie, tutaj już jest końcówka naprawdę. Y, no bardzo się zdziwiłem w sumie, że tak to wyjdzie, bo sądziłem, że to wyjdzie dużo lepiej. No bo jednak na tyle materiałów, co ja nazbierałem, to trochę się zawiodłem. Jakby, no ale dobra. To skrzyneczkę możemy wywalić. Jakby tamte itemy z niej i tak nam są, nie są za bardzo potrzebne. Chociaż w sumie dobra, są potrzebne. E, więc, ale tym się zajmiemy w kolejnych odcineczkach. Oglądajcie filmy. E, no i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dom myślę, że ładny, mimo że bez sufitu to ładny. Jeszcze sobie tylko dorobię mm, półpłytki. Brzozy będą. Szybko, szybko, szybko. Czas leci. Dobra, mamy sto około. Ponad sto. Myślę, że to powinno wystarczyć. No i co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.